Cześć, tu Babka z Majcy. Spotykamy się ostatni raz przed próbną maturą z matematyki. Dzisiaj wybrałam takie zadanie o prostych. Zobaczcie, że tak naprawdę wypisałam dwa zadania, bo to zadanie pojawiło się zarówno w grudniu 2022 roku, jak i w maju 2023 roku. O co chodziło? Mieliśmy stwierdzić, czy te proste są równoległe, prostopadłe, czy nie mają punktów wspólnych i coś tam jeszcze. Tak samo w 2023 roku. Więc teraz zróbmy sobie takie krótkie przypomnienie. Jeśli w ogóle nie mielibyście pomysłu, jak to zrobić, czyli nie wiecie, czy proste są równoległe, prostopadłe, czy się przecinają, czy nie, to spróbujcie sobie to narysować. Wstawicie kilka punktów, narysujecie jedną prostą, drugą prostą i zobaczycie, czy tam wychodzi chyba kąt prosty. Ale gdybyśmy nie chcieli tego rysować, to możemy skorzystać z czegoś takiego. Mamy dwie proste. Pierwsza prosta to jest a1x plus b1, czyli a1 i b1 to są jakieś liczby, nie? Druga prosta a2x plus b2. I teraz, niech to powiedzmy, że to jest prosta K, to jest prosta L. I mamy dwa takie warunki. Jeżeli proste są równoległe i mamy je w postaci kierunkowej, to te współczynniki kierunkowe muszą być takie same, czyli a1 jest równe a2. Czyli na przykład 2x plus 7, prosta y równa się 2x plus 7 będzie równoległa do prostej 2x minus 8. Bo ten współczynnik kierunkowy a jest taki sam. Czyli chcecie zapisać sobie jedną i drugą prostą. Y równa się coś tam razy x plus wyraz wolny. I teraz będą równoległe, jeżeli te liczby są takie same. A kiedy są prostopadłe? Prostopadłe są wtedy, kiedy a1 razy a2 jest równe minus 1. I teraz zobaczmy. Mamy całe szczęście taką postać prostych, jaką chcemy, czyli a1x plus b1, a2x plus b2. Ile jest równe a1? No u nas a1 jest równe 1 trzecia i a2 jest równe minus 3. To są te współczynniki kierunkowe, czyli to, co stoi przed x. A od razu widzimy, że na pewno nie są równoległe, no bo a1 i a2 są różne, więc nie są równoległe. Teraz, czy są prostopadłe? No to sprawdźmy, ile jest równe a1 razy a2. To jest 1 trzecia razy minus 3, czyli minus 1. Czyli na pewno są to proste prostopadłe. A w tym przypadku 2 trzecie to jest a1, czyli współczynnik kierunkowy pierwszej prostej, i a2 to jest minus 3 drugie. Sprawdźmy, ile jest równe a1 razy a2. 2 trzecie razy minus 3 drugie. Też nam wychodzi minus 1, czyli te proste też są prostopadłe. Ok, czyli jeżeli chcemy sprawdzić, czy są równoległe, to współczynniki kierunkowe muszą być takie same. Jeżeli są prostopadłe, to iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy minus 1. Tylko pamiętajcie, że bierzecie współczynniki kierunkowe, czyli taką sytuację rozpatrujecie, gdy macie y równa się a1 razy x plus b1, gdzie a1 i b1 to są jakieś liczby rzeczywiste. Ok, jeszcze chciałabym zrobić jedną rzecz w tym odcinku, to też zdarza się często w arkuszach maturalnych. A teraz zobaczcie.
Po pierwsze, jak macie układ współrzędnych x, y, czy pamiętacie, jak się numeruje ćwiartki? Ćwiartki numerujemy tak, to jest pierwsza ćwiartka, druga ćwiartka, trzecia ćwiartka i czwarta ćwiartka. Teraz tak, powiedzmy, że mamy jakąś prostą y równa się ax plus b. I teraz powiedzcie mi, powiedzcie sobie, bo ja was nie słyszę, powiedzcie sobie w głowie albo na głos, czy wiecie, co nam mówią te literki a i b w postaci kierunkowej prostej. Więc tak, a to jest współczynnik kierunkowy. Co on nam mówi? Jeśli macie prostą y równa się, może tu jest nowy temat, ax plus b i to a będzie większe od zera, to ta funkcja jest funkcją rosnącą. To znaczy, że akurat tutaj narysowaliśmy funkcję rosnącą. Jak ludzik będzie szedł po tej prostej, to on porusza się do góry. Funkcja rośnie. Jeżeli a będzie mniejsze od zera, to funkcja będzie malała, czyli ludzik będzie schodził w dół. No to ta prosta by szła na przykład w tą stronę. Jeżeli a będzie równe 0, to funkcja jest stała. A co nam mówi b? B nam mówi, gdzie przecinamy oś OY. Czyli jak tu jest prosta y równa się ax plus b, to b będzie właśnie w tym miejscu. Czyli przecięcie z osią OY to jest b, czyli tutaj ten wyraz wolny. <clears throat> I teraz jakie zadania są często na maturze? Macie na przykład taki rysunek, czyli prostą, która przechodzi przez pierwszą, drugą i trzecią ćwiartkę i macie powiedzieć, jaki jest znak. Czyli czy a jest większe czy mniejsze od zera i czy b jest większe czy mniejsze od zera. No i teraz tak. A, no to patrzymy, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała. Tutaj funkcja jest rosnąca, czyli a jest większe od zera. A b, no to szukamy, gdzie przecięliśmy oś OY, przecięliśmy tutaj, czyli b też jest większe od zera. I teraz narysujemy sobie jeszcze kilka innych przykładów. Czyli tak, po pierwsze pamiętajcie, że ćwiartki numerujemy tak, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. I ja teraz narysuję prostą, na przykład taką. To jest moje y równa się ax plus b. I chcę powiedzieć, jakie są znaki a i b. A, czyli współczynnik kierunkowy. Idę po mojej prostej, idę w dół czy w górę? No idę w dół, czyli współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera. Funkcja jest malejąca. A teraz b. Gdzie jest b? B jest u nas tutaj, bo to jest przecięcie, gdzie przecięliśmy y. Tu, czyli b też jest mniejsze od zera. Czyli umiecie już teraz określić, jakie są znaki a i b, gdy mamy rysunek. Ale może być tak, że nie macie tego narysowanego, a macie podane ćwiartki, przez które przechodzi. No to powiedzcie mi tak, nasza funkcja przechodzi przez ćwiartkę drugą i czwartą, tylko przez te dwie ćwiartki. Jakie są współczynniki a i b? Po pierwsze, musicie narysować układ współrzędnych, podpisać sobie ćwiartki, żeby wam się nie pomyliły. I teraz narysujcie prostą, która przechodzi tylko przez drugą i przez czwartą. No to ja rysuję ją tutaj. To jest prosta, która przechodzi przez drugą i przez czwartą ćwiartkę.
I teraz mam powiedzieć, jakie jest a i jakie jest b. Większe, mniejsze od zera. No to a, to widzicie, że jak będziemy szli po tej prostej, no to idziemy w dół teraz, nie? Idziemy w tą stronę, spadamy w dół, czyli a musiało być mniejsze od zera, bo funkcja jest malejąca. A b? Mówiliśmy, że b to szukamy na osi y. Uwaga, tutaj jest b, czyli w tym przypadku b jest równe 0. Czyli umiemy już zrobić tak. Był rysunek, powiedzieliśmy, jakie ma znaki A i B. Nie było rysunku, ale były za to ćwiartki, przez które przechodzi. Umieliśmy to narysować i powiedzieć, jakie było A i B. A teraz zrobimy w drugą stronę. Ja Wam powiem, jakie jest A i jakie jest B, a Wy mi powiecie, przez które ćwiartki przechodzi. Czyli zróbmy zadanie takie. A jest większe od zera, a B jest mniejsze od zera. Przez jakie ćwiartki przechodzimy? No to tak. B jest mniejsze od zera, no to powiedzmy gdzieś tutaj poniżej zera. A jest większe od zera, to musi być rosnąca. Pyk! To jest to. Przez jakie ćwiartki przechodzimy? Przez ćwiartkę pierwszą, trzecią, czwartą. Trzymam za Was kciuki jutro. Powodzenia na próbnej maturze i na maturze w maju też.